Witajcie, moi drodzy. Dziś porozmawiamy o sposobie na szczęśliwe i spełnione życie, który naprawdę jest w zasięgu każdego z Was. A więc porozmawiamy o ludzkim potencjale. I tu już na samym wstępie chciałem zadać Wam pytanie, z którym chciałbym, żebyście się zmierzyli. Czy wierzycie w ludzki potencjał? Czy wierzycie w siłę ludzkiej psychiki, ludzkiego umysłu? Czy wierzycie w siłę determinacji, cierpliwości? Czy wierzycie w to, że każdy z nas może się zmienić? Bo jako psycholog pracuję na co dzień z wieloma osobami. W swojej historii pracy znam bardzo wiele ludzkich dróg, takich historii i sukcesu, i porażek. Dlatego jestem przekonany o ludzkim potencjale, o tym, że nie wykorzystujemy nawet w połowie tego potencjału. Większość z nas nawet do połowy swojego potencjału nie dochodzi, natomiast wiele osób wątpi w siebie. I mam nadzieję, że moimi materiałami skłaniam do, Was do takiej refleksji, żeby właśnie pomyśleć o tym swoim potencjale. Potencjale, który jeszcze w Was drzemie, ale jeszcze nie mieliście siły, odwagi, możliwości wydobyć tego potencjału na światło dzienne. I tu chcę Wam pomóc. W każdym moim materiale chcę zasiać taką iskierkę w Was, żeby rozpalić ten potencjał. I mam nadzieję, że ten dzisiejszy film również pokaże Wam, że naprawdę wiele możliwości w Was jeszcze drzemie i że musicie do tych możliwości pomału się zbliżać, bo jest to bardzo satysfakcjonująca droga. Kiedy wejdziecie na tą drogę własnego rozwoju, dochodzenia do swojego potencjału, to odnajdziecie w tej drodze i szczęście, i dumę, i satysfakcję. Oczywiście nie będzie to łatwa, lekka i przyjemna droga, natomiast nic, co przychodzi nam w życiu zbyt łatwo, nie jest dla nas tak naprawdę satysfakcjonujące. I to jest problem dzisiejszego świata, że wmawia się nam, że chodzenie na skróty, że jakieś triki, że jakieś lifehacki to jest sposób na lekkie i przyjemne życie, które koniec końców okazuje się bardzo frustrujące i rozczarowujące. I wiele takich historii znam, dlatego chcę się z nimi, nimi z wami dzielić, ponieważ te historie inspirują do tego, że ludzie, którzy byli na życiowym zakręcie, ludzie, którzy mieli trudny bagaż doświadczeń, trudne związki, trudne dzieciństwo, jakieś życiowe trudności, to były osoby i są osoby, które potrafią się z tych kolan podnieść. I myślę, że każdy z nas może po upadku się podnieść, jeżeli wierzy w swój naturalny potencjał, w takie ludzkie możliwości, w siłę naszej psychiki, naszej świadomości i naszej nieświadomości, I zaczynamy w jakiś sposób zbliżać się do tego potencjału, odkrywać te swoje możliwości bez takiego lęku, bez obaw. I nie będzie łatwo na początku, ani też nie będzie łatwo, kiedy już zaczną się pierwsze postępy, bo często pojawia się zwątpienie. Czy na pewno ten sukces, ta satysfakcja, to wszystko mi się należy, czy może mi się nie należy? I tutaj każdy z nas powinien zastanowić się, czym tak naprawdę jest dla mnie sukces w życiu. Co daje mi w życiu satysfakcję? Za czym ja gonię w życiu? Czy wiem, czego ja w życiu szukam? Czy może to jest takie szukanie różnych rzeczy po omacku? Wielu rzeczy próbuję, ale nic tak naprawdę na dłużej ze mną nie zostaje. Bo wielu moich klientów to są osoby, które gonią za czymś w swoim życiu, natomiast przyłapują się w pewnym momencie, że ten wyścig, ten pośpiech, ten cały bieg nie ma dla nich większego sensu, bo już dawno to, za czym gonili, przestało mieć jakiekolwiek znaczenie, a oni przyzwyczajenia, z nawyku albo też z lęku przed tym, żeby się wycofać, nadal za tym gonią, natomiast tracą motywację, bo tak naprawdę naszej motywacji wewnętrznej nie da się wskrzesić przez dłuższy czas i utrzymać jej przez dłuższy czas, jeżeli dążymy do celu, który gdzieś w głębi serca zupełnie nas nie obchodzi. Takie cele i życie, które narzucają nam inni, to nie są cele i życie i droga życiowa, która daje nam prawdziwą motywację. Dopiero kiedy sprawdzimy te wewnętrzne potrzeby, zastanowimy się, czego my tak naprawdę chcemy od życia. I nie muszą być to te rzeczy narzucone. Możemy właśnie wręcz odrzucić wszystko, co nam pokazywali inni i pokazać, my chcemy czegoś innego. To dopiero wtedy pojawia się prawdziwa motywacja, prawdziwe dążenie, prawdziwa cierpliwość, prawdziwa chęć mierzenia się z różnymi upadkami życiowymi, bo my widzimy w tym głębszy sens. Dlatego czasami, kiedy przychodzą do mnie klienci, którzy mówią, nie mam motywacji, nie wiem jak działać, nie wiem jak sobie poradzić w takich momentach trudniejszych, kiedy pojawiają się pierwsze przeszkody, to kiedy dochodzimy do takiego wniosku i w takiej refleksji, czy to są naprawdę twoje cele, czy to jest dla ciebie ważne? Wielu te, tych, wiele tych osób, które nie mają motywacji, to są osoby, które odkrywają, że gonią za nie swoim życiem, gonią za nie swoimi celami i dlatego nie potrafią sami siebie oszukać, że to jest dla nich ważne. Ta intuicja gdzieś wewnętrzna pokazuje nam, że to nie jest dla nas coś istotnego, więc po co się starać, po co się męczyć? A więc motywacja w dążeniu do twoich własnych celów może być ogromna, ale motywacja, która jest w dążeniu do celów, które ktoś ci narzuca i ty wewnętrznie na poziomie nieświadomym zupełnie tych celów nie czujesz, to jest sytuacja, w której tej motywacji nie będzie. I to nie ma co mieć do siebie pretensji, że nie masz do, czego motyw- do czegoś motywacji, tylko trzeba zobaczyć, czy ta droga, którą podążasz, ta droga, którą wybierasz, to rzeczywiście jest twoja droga, Czy jest to droga narzucona? Dlatego ja bardzo często uczę moich klientów, żeby zastanowili się, jakie są ich wewnętrzne, prawdziwe potrzeby, a jakie są te potrzeby, które ktoś inny w nas zasiał. I naprawdę wiele osób ma problem z tym, że jest jakaś wizja narzucona przez partnera czy partnerkę, jest jakaś wizja narzucona przez otoczenie, przez przyjaciół, przez osoby z pracy, ale też przez rodziców. Zobaczcie, jak wiele osób to są osoby, które żyją marzeniami swoich rodziców, aspiracjami swoich rodziców, bo ci rodzice tych aspiracji nie spełnili, a my bierzemy to na siebie i próbujemy i sobie, i tym rodzicom w pewien sposób wynagrodzić, pokazać, że można to spełnić, natomiast to nie daje nam satysfakcji. A więc dlatego tak wiele osób uczę tego. Rozdziel swoje prawdziwe potrzeby, nawet jeżeli nikt ich nie rozumie, od tych potrzeb, które dla wszystkich wydają się oczywiste i tak ważne, ale dla ciebie może zupełnie nie są ważne, zupełnie do ciebie nie pasują. A więc każda osoba, która ze mną pracuje, wie, że zawsze dążymy do aktualizacji tego, co jest dla nas ważne. Ciągle trzeba zadawać sobie to pytanie, czy to, co było ważne rok temu, pięć lat temu, miesiąc temu, jest aktualne dla nas w dniu dzisiejszym. Bo ta aktualizacja jest jednym z kluczy do tego, żeby mieć satysfakcjonujące życie. Osoba, która dąży do szczęścia, która dąży do spełnienia, to jest osoba, która potrafi powiedzieć sobie stop, to już nie jest dla mnie ważne, mogę się z tej drogi wycofać, ale w ten sposób robi sobie przestrzeń na nowe. Zobaczcie, że są osoby, które czepiają się, tak kurczowo się trzymają pewnej wytyczonej drogi, która już dawno przestała dawać im radość, natomiast gdzieś na horyzoncie pojawiają się nowe możliwości, po które nie możemy sięgnąć, jeżeli jesteśmy tak mocno zapatrzeni w tą starą drogę. I to są osoby, które uparcie, pomimo braku motywacji, pomimo braku chęci, pomimo tego, że już się dawno wypalili, to są osoby, które próbują oszukać sami siebie, że coś jest dla nich ważne, bo ktoś tak powiedział, bo ktoś ci taką wizję narzucił. Natomiast te osoby wspaniale zaczynają sobie radzić, kiedy zaczynają się godzić z tym, że tamta dawna droga nie daje mi już satysfakcji, mogę z niej zrezygnować, zamknąć ten rozdział, pogodzić się z tym, że pewnych rzeczy nie osiągam, pewnych celów nie realizuję, ale w ten sposób otwieram się na nowe możliwości. To tak samo jak w związkach. Jeżeli tkwimy w toksycznej relacji i widzimy, że tylko ten związek to jest coś, gdzie możemy być z kimś blisko, mimo tej całej toksyczności, mimo tych wszystkich trudnych zachowań, mimo braku szacunku, braku prawdziwej miłości, to my walczymy o taki związek i żyjemy taką złudną nadzieją, że coś się odmieni. Ale są osoby, które mówią, czas zamknąć ten toksyczny związek, tak, czas się od niego odciąć, czas poszukać nowej przestrzeni, może pożyć trochę w samotności, ale otworzyć się na nowe możliwości. Natomiast osoby, które tkwią w toksycznej relacji, to są najczęściej osoby, które Trzyma ten toksyczny związek właśnie ten lęk przed samotnością, lęk przed odpuszczeniem, lęk przed tym, że tak dużo zainwestowali w tą relację, więc nie mogą się już poddać, a czasami lepiej powiedzieć, to już koniec. Wszystkiego próbowałem czy próbowałam, nie mam do siebie pretensji, zamykam ten etap, nie wiem, co przyniesie życie. Może być lepiej, może być gorzej, ale jakoś się z tego podniosę. To jest taka wiara w samego siebie, w swój potencjał, w życiowe możliwości, ale też wiara w to, żeby otworzyły się nowe przestrzenie w moim życiu, pewne stare przestrzenie muszę zamknąć. Ten etap, ten rozdział muszę zamknąć, bo tylko wtedy przyniesie mi życie coś nowego, z czego ja mogę skorzystać, kiedy mam wolną głowę, wolną przestrzeń, bo osoby, które w tak wiele rzeczy z przeszłości są zaangażowane, nie pozamykały tych rozdziałów, to nie są osoby, którym życie pokazuje nowe możliwości, bo nawet jeżeli pokaże im te możliwości, to nie jest ktoś, kto z tych możliwości skorzysta. A więc dziś chcę skłonić Cię do refleksji, co tak naprawdę uważasz, że jest życiem satysfakcjonującym. Co Ty uważasz w swoim życiu jako sukces? Bo pamiętaj, że satysfakcja, duma, sukces składa się z bardzo wielu małych kroków w naszym życiu. To są małe sukcesiki, małe poczucie dumy, takie małe rzeczy, które nas budują, tylko że tych małych rzeczy trzeba wiele nazbierać, żeby był z tego jakiś ogólny sukces, ogólna satysfakcja. I pamiętaj, że każdy z nas ma pewne ważne dla siebie sfery życia, w których tych sukcesów możemy zbierać mniej i więcej. Każdy z nas powinien ułożyć swoją własną hierarchię tego, co jest dla ciebie ważne w życiu. Jak ważna jest dla ciebie praca, jak ważna jest dla ciebie rodzina, jak ważny jest dla ciebie bliski związek z partnerem czy z partnerką, jak ważne są przyjaźnie dla ciebie, jak ważny jest twój własny rozwój. Chociaż tu wymieniłem tylko pięć takich filarów, na których możemy się skupić i każdy z nas ułoży ten filar wedle swoich potrzeb. Są osoby, które są bardzo nastawione na to, żeby zbudować szczęśliwy związek, żeby mieć bliską relację, ale są też osoby, które chcą rozbudować swoją karierę zawodową, bo są w takim momencie swojego życia, a więc ten ich sukces i satysfakcja składa się z zupełnie innych rzeczy. To się wszystko uzupełnia, natomiast trzeba mieć pewną hierarchię. Mam wielu klientów, którzy boksują się sami ze sobą i z jednej strony pokazują, że związek jest dla nich ważny, natomiast całą swoją przestrzeń, energię, chęć życiową, cały swój entuzjazm wypalają w swojej pracy, bo ta praca jest dla nich tak ważna. I to nie jest nic złego, jeżeli taki jest twój wybór. Natomiast bardzo zła jest sytuacja, kiedy ty spalasz całą swoją energię w pracy, jednocześnie robiąc na siebie presję, że przecież związek też jest ważny, obiecujesz dużo swojemu partnerowi czy partnerce, natomiast tych obietnic nie spełniasz względem samego siebie, względem tej drugiej osoby, bo wiesz, że w tym momencie twojego życia twoja praca to jest sto procent. Twoja praca to jest wszystko, czym żyjesz.
Wiele osób też próbuje połączyć pewne rzeczy, że trochę pracy, trochę związku i to jest bardzo dobre, jeżeli potrafisz w tym wytrwać. A nie jest to dobre, kiedy mówisz sobie, że związek jest ważny, a praca, pracę trochę odpuścisz, natomiast w tym związku, kiedy idziecie na randkę, kiedy siedzicie ze sobą wieczorem, ty nie jesteś obecny myślami w tej relacji, tylko dalej siedzisz głową w pracy. Mam wielu klientów, których problemy w związku zaczęły się w momencie, kiedy ta druga osoba powiedziała: ciebie tu tak naprawdę nie ma, jesteś nieobecny w tej relacji. Po prostu widzę, że w coś tak mocno jesteś zaangażowany, że nie ma przestrzeni na budowanie tego związku. A więc bardzo ważne zdać sobie sprawę z tej hierarchii ważności, co w danym konkretnym momencie mojego życia sprawia, że ja czuję satysfakcję, dumę, że ja czuję szczęście, co jest dla mnie w tym momencie życiowym sukcesem. I tutaj bardzo ważna sprawa to jest poprzeczka, którą my sobie stawiamy. Poprzeczka, która może być postawiona albo zbyt wysoko, czyli to są osoby, które rzucają się z motyką na słońce tylko po to, żeby kolejny i kolejny raz ponieść porażkę, oraz osoby, które stawiają tą poprzeczkę zbyt nisko. Bo na przykład historia rodzinna, historia dawnych związków, historia zawodowa, historia pracy to były rzeczy, które tą poprzeczkę nam tak mocno zaniżyły, że nie potrafimy też uwierzyć w siebie, podwyższyć swoich aspiracji. I te dwa skrajne problemy, za wysoko ustawiona poprzeczka i za nisko postawiona poprzeczka, to jest coś, co ogranicza nasz naturalny potencjał. Bo jeżeli masz za wysoko postawioną poprzeczkę, to tak naprawdę nie działasz. Nie robisz niczego, co może ci sprawić, że ty tą poprzeczkę przeskoczysz, ponieważ w głębi swojego serca, w głębi swoich emocji, intuicji wiesz, że to jest na wyrost postawiona poprzeczka. To są osoby, które są ciągle sobą rozczarowane, które cały czas zawodzą sami siebie, bo ciągle mówią porażka, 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 nic mi się już nie chce. Ale są to osoby, które mają bardzo mocno rozbudowany autosabotaż, bo jeżeli ciągle rzucasz się z motyką na słońce, ciągle ponosisz porażki i ciągle masz do siebie pretensje za te porażki, to znaczy, że ta poprzeczka jest w niewłaściwym miejscu, trzeba ją trochę ściągnąć, żeby uwierzyć w siebie, że masz poczucie własnej skuteczności, sprawczości, że możesz polubić siebie, bo jeżeli ciągle ponosisz porażkę i masz pretensje do siebie, to odbija się na twoim szacunku do samego siebie, na poczuciu własnej wartości i to nigdy nie jest dobra droga do jakiegoś życiowego sukcesu, bo jaki sukces byś nie osiągnął, i często obiektywnie to są bardzo duże sukcesy, to ty i tak nie będziesz za-, zadowolony czy zadowolona z siebie i nie ucieszysz się tym sukcesem. Natomiast osoby po tej drugiej stronie, osoby, które za nisko stawiają poprzeczkę, to są osoby, które tą poprzeczkę ustawiły ze względu na swoje życiowe doświadczenie. Mam taką klientkę, która opowiada mi o tym, aż sama się przyłapała na tym, że ta poprzeczka jest za nisko, że w pewnym momencie swojego związku pomyślała sobie o tym, że jeżeli przez jeden dzień w tygodniu jej partner by na nią nie wrzeszczał, nie krzyczał, nie kłócił się, no to ona by była szczęśliwa. Tylko w momencie, kiedy sama do tego doszła, opowiadała o tym, no to stwierdziła, że jeden dzień w tygodniu, żeby on nie wrzeszczał, no to jest naprawdę bardzo małe oczekiwanie. Że to są te ochłapy miłości, którymi ona próbowała się karmić już przez wiele lat w tym związku i ta poprzeczka się obniżała. Na początku wymagała czegokolwiek od swojego partnera, zaangażowania, pomocy, czy to właśnie w takich obowiązkach rodzinnych, czy to w kontekście wychowania dzieci, a potem wszystko po prostu ze wszystkiego zrezygnowała. On miał bardzo wygodne życie w tej relacji, no bo ona za tą wygodę płaciła, a ona sama ze wszystkim została, aż w końcu te oczekiwania były tak niskie, że chciała tego jednego spokojnego dnia, którego i tak nie dostawała. Natomiast ona dopiero przejrzała na oczy w momencie, kiedy ustanowiła tą poprzeczkę tak nisko, kiedy ją nazwała i powiedziała, że to nie może tak być, że w moim życiu chcę się zadowolić takimi ochłapami miłości i dlatego pokazuję ci te dwie skrajności. Za wysoka poprzeczka to bardzo często też autosabotaż, niezadowolenie z siebie, wyniszczenie swojej poczu- swojego poczucia własnej wartości, ale też za nisko postawiona poprzeczka to również niedocenianie siebie i też brak wiary w siebie, brak poczucia własnej wartości i taka próba zadowolenia się ochłapami miłości, ochłapami szczęścia oraz ochłapami satysfakcji, co w głębi serca i swojej intuicji doskonale wiesz, że to ciebie ogranicza. Jest jeszcze jeden kontekst, o którym bardzo często słyszę od moich klientów, to jest kontekst, że ktoś nam bliski postawił nam tą poprzeczkę tak nisko, czyli na przykład twój toksyczny rodzic, twoja toksyczna matka czy toksyczny ojciec i postawił ci tą poprzeczkę tak nisko, ponieważ kiedy ty przekraczasz tą poprzeczkę, kiedy wychylasz się, dostajesz taką falę krytyki, że wolisz się nie wychylać. To jest ta sytuacja, kiedy rodzice nas ograniczają. Oni nie chcą wtedy, żebyśmy byli szczęśliwi, bo cały czas te, to szczęście nam odbierają. Rodzice tutaj bardzo często przybierają taką formę, taką rolę ofiary, czyli oni uważają, że mają z jakiegoś powodu nieudane życie, a więc my również powinniśmy mieć nieudane życie, dlatego ta poprzeczka jest tak nisko, a jak tylko próbujemy tą poprzeczkę podnieść czy ją przekroczyć, to co taki rodzic wchodzi właśnie w tą rolę ofiary, próbuje nam to szczęście odebrać, dlatego wiele osób cofa się i ogranicza swój potencjał, byle tylko nie narazić się na krytykę swoich rodziców i podobnie może działać czy w przyjaźni, czy nawet w związku. Natomiast tu trzeba zdać sobie sprawę, że to ktoś inny nas ogranicza i my to tak mocno wcieliliśmy do swojego życia, że niestety sami siebie później ograniczamy. Mamy ten hamulec ręczny bardzo mocno zaciągnięty i dlatego czujemy, że tkwi w nas taki wewnętrzny potencjał, ale coś nas hamuje. I tutaj jest ten moment w takiej pracy nad sobą, rozwoju osobistego, żeby zdać sobie sprawę, gdzie jest ta moja poprzeczka. Czy jest to właściwy punkt w moim życiu, czy raczej ograniczam siebie, albo rzucam się z motyką na słońce tylko dlatego, żeby później siebie skrytykować. A więc podsumowując ten dzisiejszy materiał, Zastanówcie się, czy wierzycie w swój własny potencjał? Czy wierzycie w to, że możecie być szczęśliwi w życiu, mieć życiową satysfakcję, możecie być z siebie dumni? Czy wierzycie w to? Ale kolejne pytanie jest chyba jeszcze trudniejsze. Czy macie wewnętrzne poczucie, że zasługujecie na szczęście? Bo to jest kolejna sprawa, o której bardzo często rozmawiam z moimi klientami, którzy już przejdą jakąś drogę w swoim rozwoju i te osoby często mówią, czuję swój potencjał, chcę czegoś więcej, chcę lepszego życia, ale ostatecznie czuję, że nie zasługuję na takie lepsze życie, na sukces zawodowy, na dobry, zdrowy związek, no bo ten bagaż doświadczeń się za mną ciągnie, bo mam jakieś takie wewnętrzne przekonania, że nic co dobre nie należy mi się w życiu i to są przekonania, które przez wiele lat prawdopodobnie albo sami wkładaliśmy sobie do głowy, albo to otoczenie nam wkładało do głowy, że na nic dobrego nie zasługujemy i warto przyłapać się na tym, bo kiedy pokonasz to przekonanie, że nie zasługujesz na to, co dobre, to otworzą się nowe możliwości. Ja nie mówię, że od razu pozbędziesz się tego przekonania, natomiast sama świadomość, że ty masz wewnętrzne poczucie, że nie zasługujesz na nic dobrego, to jest największy hamulec w twoim życiu i chcę, żebyś dzisiaj zauważył, czy zauważyła ten hamulec, bo jeżeli go zauważysz i wyciągniesz go z tej swojej nieświadomości do swojej świadomości, to będzie moment, kiedy możesz zacząć nad tym pracować. Jeżeli ten temat Cię interesuje, daj znać w komentarzu. Chętnie będę kontynuował ten ważny dla mnie temat. Mówienie o ludzkim potencjale, bo ja bardzo wierzę w ludzki potencjał, w wasz potencjał. Znam masę historii osób, które wstały z kolan, z tego życiowego zakrętu wyszły obronną ręką i naprawdę wierzę w to, że każdy z was, kto chce się zmienić, kto chce znaleźć tą siłę, żeby się zmienić, to znajdzie sposób. Natomiast wielu z was musi się pozbyć tych wewnętrznych ograniczeń, które sami sobie narzucacie, albo to ktoś wam je narzucił, a wy je podtrzymujecie. I dlatego dziś zostań z takim jednym pytaniem. Czy ja zasługuję na szczęśliwe życie? Czy ja tak wewnętrznie uważam, że zasługuję na szczęście, na zdrowy związek, na cokolwiek tylko w tym momencie w życiu sobie zapragniesz, czegokolwiek sobie zapragniesz, ale czy wewnętrznie na to zasługujesz? Bo może jest tak, że ty chcesz mieć zdrowy związek na poziomie świadomym, ale na poziomie nieświadomym czujesz, że na zdrowy związek na równych zasadach, kiedy jest obustronny szacunek, że na to nie zasługujesz. I wiele osób musi to wyciągnąć ze swojej nieświadomości, przyjrzeć się temu, powiedzieć, no okej, mam tak w tym momencie, nie czuję, że na to zasługuję, Ale przepracuję to i zdobędę właśnie te, to uznanie względem samego siebie, zdobędę ten szacunek, zaufanie do siebie, że mogę samemu sobie pozwolić na taką szczęśliwą relację i mogę się nią ucieszyć. Bo wiele osób też właśnie mówi o tym, że nie potrafią cieszyć się z pewnych rzeczy, które pojawiają się dobre w ich życiu, bo wewnętrznie nie czują, że na te rzeczy zasłużyli, czują tutaj ten syndrom oszusta, o którym gdzieś wspominałem chyba na moim kanale. Także dajcie znać, czy mam kontynuować ten temat o takim budowaniu życiowej satysfakcji w oparciu o to, żeby przełamywać te swoje blokady, te wewnętrzne hamulce, które blokują nasz własny potencjał. I dajcie jeszcze znać w komentarzu, czy wy również wierzycie w ludzki potencjał, w siłę determinacji, w siłę naszego umysłu, w siłę naszej psychiki, w pracy nad nieświadomością i naszej intuicji. Czy to wszystko jest dla was ważne? Czy chcecie to wzmacniać? Czy pracujecie na tym w swoim codziennym życiu?